Dzisiaj w odcinku czołg SU-100Y. Jest to czołg rosyjski szóstego tieru, niszczyciel czołgów w zasadzie, czyli TEDek po angielsku. Premium. Dysponuje on armatą 130 mm, która ma dość kolosalne i znaczące obrażenia. 400, ponad 400 obrażeń na strzał. Jest to kaliber taki jak w Wisie 7, jednak penetracja jest trochę mniejsza. Muszę się też wam pochwalić, że to jest pierwsza moja bitwa tym czołgiem. Potem kupiłem w pewnej promocji na Golda. A Golda otrzymałem za bitwę, oczywiście tą, którą wrzuciłem na kanał, T80. Gdzie otrzymałem Gobanowa i ustrzeliłem 11 fragów. No, powiem wam, że ten czołg może się podobać. Jednak jest to dość typowy tedek. Pancerzu praktycznie on ma 60 z każdej strony pod kątem 90 stopni, czyli pancerz efektywny 60 stopni, jak wiadomo. <laughs> Kosinusy i sinusy trzeba znać w tej grze. Przydałoby się przynajmniej. Jednak potrafi on rąbnąć. Co zobaczymy w tej bitwie. Potrafi mieć także decydując losy na wpływ bitwy. No niestety tutaj spudłowałem. Trochę tych pudeł było niestety. Ale amunicję ma dość tanią, jeśli tam popatrzyłem. W sumie dość dużo zarobiłem na tej bitwie, ale mam także premium, które, no, muszę powiedzieć, zrobiłem w samolotach. I dalej robię. Kiedy wrzucam ten filmik, to jeszcze można chyba około miesiąca zrobić w tych samolotach premium, znaczy World of Warplanes. A tutaj o, znęcam się nad wrogami, jak zwykle. Litości, pieszy nieżywy. KW1S, czołg imba, jak to mówią. Czołg, który no burzy balans tej gry, jak wiadomo, jest na szóstym poziomie, strzela za 400, czwórki i piątki, boją się go zobaczyć. No, ładny strzał za 413. Tutaj kurde, bardzo dobrą miejscówkę, muszę powiedzieć wam, zająłem. Ale to też zasługa mojej drużyny, że wykrywała mi czołgi, nie? I tu wiadomo, właśnie taki Rysiu po polsku, Lux po angielsku wyjechał i zginął.
Wrogowie, no podejrzewam, nie mają żarówek, a tutaj mam załogę oczywiście ze 100, 152, także chociaż chyba żarówki ja jeszcze nie posiadam. Ale to jest jedna z ważniejszych rzeczy na TDK-u, żarówka. No i kamuflaż też zależy od TDK, czy on jest duży, mały, jak jest mały, ma dobry kamufaktor, znaczy współczynnik kamuflowania, że tak po polsku powiem. Ważne, że mówić po polsku też trochę, bo wiadomo, jesteśmy Polakami. No tutaj niestety pudło, no też myślę, że jakbym trafił go w jarzmo, najgrubszy punkt w pancerzu, to też mogło to by się skończyć za zero. W każdym razie dalej czekam <laughs> na spota, że tak powiem po angielsku, na wykrycie wroga przez moich kolegów z drużyny. Co tu jeszcze mogę powiedzieć na temat tego czołgu? Ładowanie, no niestety, ładowanie jest dość długie, 15 sekund chyba, o ile się nie mylę. Także radzę wam <laughs> nie szarżować tym czołgiem na pewno, no się w ogóle nie nadaje do szarżowania, jest duży jak stodoła. Szybki też nie jest za zwrotny, tam 30 chyba max na godzinę. Podwozie wygląda na KW1, coś koło tego. Konstrukcja, no, nie była użyta w wojnie, jeśli się nie mylę. No jest dosyć głupia, no, że tak powiem. Kolokwialnie. No, kolejny pad, już piąty frag. I to jest moja pierwsza bitwa tym czołgiem, tak naprawdę. To jest pierwsza moja bitwa tym czołgiem. Sam nie mogłem w to uwierzyć, kiedy ją skończyłem. No tutaj dość nieroztropnie przemierzam, <laughs> chciałem jeszcze tego Hetzera zniszczyć, no. No niestety <laughs> chyba się przestraszył. Nieroztropnie wyjechałem na... Tu w tym miejscu jesteśmy odkryci, no naprawdę z kilku stron nawet możemy dostać. Ale no wrogowie się spali już. To już i mało zostało, można powiedzieć, może szarżować, no. Także jedziemy, jedziemy. Mamy już dość dużą przewagę, 12 do 8. Mecz wygląda na wygrany, no. Można powiedzieć. Chociaż w ich drużynie jest gracz, który ma nick turkusowy, to znaczy, że jest wymiataczem, że tak powiem. No jest wiele lepszy ode mnie. Ja tu mam, niestety, no mam tylko żółty, czyli jestem średniakiem.
Według XVM-a, no ale już rozegrałem te 21 tysięcy bitew, także jestem dość doświadczonym graczem i myślę, że jakbym od początku zakładał konto i grał, to też bym mógł utrzymać taki kolor i podtrzymać taki kolor nawet, <laughs> grając. Także takie sugerowanie się, że mamy więcej żółtych w drużynie, a jeśli gracz jest bardzo doświadczony, ma dużo bitew, to naprawdę, że ma taki ranking słaby, nie oznacza, że nie umie grać. Gonię T28, on jest dość szybkim czołgiem papierowym, można rzec 20-30 mm pancerza to nie jest przeszkoda dla mojego czołgu. Podejrzewam, że jakbym go dotknął, to już bym go zabił. No i mam szósty frag specjalista, czyli bitwa elegancka już w tej chwili można powiedzieć. Obrażenia 2300 też dosyć niezłe, jak na ten czołg. On posiada tylko 700 HP, czyli już trzykrotnie jakbym się pozbawił życia, odpracował swoją żywotność dla drużyny. Zostało dwóch wrogów, Hetzer. No, nie chciałem spudłować, dlatego podtrzymałem się. <laughs> Ale jednak oddałem strzał, no to już cóż, tak wychodzi, KW2 dość groźny przeciwnik. Potrafi zadać chyba do 850 z pocisków odłamkowych, które by raczej mnie przebiły, bo jeśli dobrze pamiętam, posiada około 100 mm penetracji. Czy tam 90, no. Na tej swojej armacie, zwanej też rurą klozetową, a jego wieżyczka zwana jest kioskiem. Jest to tak zwany jeżdżący kiosk. Hetzer też jest dość dobrym czołgiem, że tak powiem, jak na czwarty tier. No, zostało dwóch wrogów. Nasz kolega drużyny tam zajeżdża ich od tyłu fałką. 3601. Zdecydowałem się na szarżę. Niszczę tutaj drzewa. Niech mnie Greenpeace na to nie... Znaczy bym się pewnie obronił. W czołgu przed Greenpeace'em na pewno. Dobra. Wracając do gry. Szarżuję, no to... No niestety, kurde, no... KW2 nie podda się bez walki, jak widać.
Pojawił się Hecer. Zbliża się do nas. I mamy siódmy zgon wroga. Zniszczenie siódmego przeciwnika, no frag. W każdym razie zbliżamy się do KW2, który no ma szansę nas zabić za jednym strzałem. I to dość sporą. Jak widać, broni się dość heroicznie, można rzec. Zajął dobre stanowisko, nie można go zajechać z żadnej strony. No i tu właśnie w tym momencie co tu się stanie? Panowie i panie. BOOM! Dzięki za uwagę, cześć!